Witam was bardzo serdecznie, drodzy. Dziś słyszymy się w filmiku, w którym sobie pogadamy, na co najbardziej opłaca się wydać platynę w grze Warframe. Widzicie, jesteśmy w gierce i wam pokażę krok po kroku, na co ja uważam, że najbardziej opłaca się wydać platynę. I tak mówię, opłaca się. Tutaj nie chodzi o to, czy wydawać platynę, czy nie. Tutaj nie gadamy o tym, bo ten temat jest kontrowersyjny i będziemy sobie gadali o tym przy innej okazji. Tutaj będziemy wiedzieli, jeśli już mamy jakieś platyniuchy, to na co się opłaca najbardziej wydać. Jaki jest po prostu przelicznik Platinum równa się value. Ale przed tym bardzo bym cię prosił o zostawienie lajka, subskrypcji, no i oczywiście dzwoneczka.
Let me pull, pull, oh, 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 ply, ply, ply.
Jest to bardzo ważne. Przy okazji uruchomiłem na kanale już motyw wsparcia, na którym mamy bardzo fajne ikonki czachy. Niestety nie udało mi się dwóch zestawów, żeby było coś z Warframe'a, ale mogę jeszcze coś pokminić, żeby były różne, różne, więc bardzo polecam. Szczególnie zobaczcie na opcję boss. Tak jest prawdziwa, wszystko co jest tam napisane, więc autoreklama jest już zrobiona, nie będę wymuszał. Na naszym serwerze Discorda, którego was serdecznie zapraszam, trwa konkurs Fashion Frame. Zapraszam was bardzo serdecznie do udziału. Są trzy miejsca, 200 platyny, 150 i 100 platyny za miejsce trzecie. Tematyka to cosplay, wystarczy, że wkleicie swoje trzy screeny, jakieś fajne, jakieś niefajne, zależy jak bardzo chcecie wygrać, które będą nawiązywały do jakiejś postaci z jakiegokolwiek medium sobie wybierzecie, którego będziecie w stanie referencję wstawić, więc możecie trzy screeny i jednego screena, co chcielibyście przedstawić. Tak samo trwa konkurs, ostatni odcinek pod tym, którym zostawicie komentarz ze swoim nickiem na Discordzie, wbijecie oczywiście na tego Discorda, zostawicie lajka, subskrypcję, to możecie wygrać platyn 150, więc patrzcie, ile macie opcji do wygrania, aż dwa konkursy. Pod każdym będzie jakiś konkurs filmem, więc zapraszam, żeby zostać i lecimy do materiału. Top 1 rzeczą, którą powinniście zainwestować, szczególnie na początku, będzie to, żeby po prostu mieć miejsce, sloty. Ja tutaj specjalnie ich nie biorę, to jest kolejna taktyka, tutaj podpowiedź do gry, że nie bierzcie wszystkiego, co macie tutaj. Tutaj uznajcie to jako przechowalnię, róbcie rzeczy zawsze, jeśli tylko wam nie szkoda resursów, a potem zastanówcie się na przykład. Wam pokażę bardzo dobry przykład. O co chodzi z tym miejscem? Miejsca potrzebujecie, żeby mieć tak dużo broni jak ja. Nie no, ja mam bardzo mało, ale akurat ja mam tylko to, co chcę. Większość sprzedaję. Patrzcie, mamy na przykład takiego grama sobie zwykłego. No i się zastanawiacie, o nie, nie możesz go sprzedać potem, jak go wyekspisz na 30, no bo przecież co? No właśnie, mam grama Prime, prawda? Grama zwykłego nie robi się nic. Możecie to sprawdzić za pomocą Aceltra Prime w swoim Foundry zakładce, gdzie zobaczycie po prostu, czy z tej broni da się zrobić jeszcze jakąś inną broń, jakąś ewolucję. I kiedy już wbijecie tą ewolucję i wam się nie spodoba, no to możecie z czystym sumieniem tą broń sprzedać. No chyba że macie to głupie Incarno, które wiadomo, wiadomo. Ale to jest taki late game, dlatego uważam, że kompletnie nie jest to coś, czym się powinniście zainteresować. Na przykład tutaj mamy Cobra and Crane, które mam wersję Prime. Po co mi w tym przypadku Cobra and Crane Zwykłe, prawda? Chyba że mam ulepszone, mam dużo form, to mogłoby mi mieć szkoda, ale i tak powinien używać wersji Prime. Ona jest z oczywistych względów po prostu fizycznie lepsza w każdym aspekcie, bo to są bronie Prime, żeby były lepsze i poza tym o wiele ładniejsze, więc to mogę sobie sprzedać. Anky chyba tak samo, ale nie sprawdzałem, lubię Kosterak, sprawdzałem też jest sprzedanie, ale on chyba był dobry. Lecimy tym razem do marketu. W markecie nic absolutnie nie przebije nam przyspieszacza progresu, jeśli chodzi o buildy jak Forma Bundle. Generalnie kosztuje ona całe 5 więcej niż gdybyśmy po prostu wstawiali formy i sobie wam tutaj pokażę, więc tam kosztuje 35, tutaj normalnie robi mi się forma, tutaj będzie ona, patrzcie, za dychę mogę ją przyspieszyć, czyli dosłownie marnujemy materiały, na przykład jak Orokin Seller, które są nam bardzo potrzebne do wszystkich prime rzeczy i do Warframe'ów, a tutaj możemy dosłownie za 5 więcej kupić sobie Forma Bundle. I według mnie najbardziej opłacalna rzecz z marketu pod względem przyspieszania progresu. Tu nikt mnie nie przegada w tym kontekście, jeśli tylko robimy buildy i nam zależy, żeby na przykład, nie wiem, 5 form w ciągu jednego dnia sobie wywalić na broń, zrobić builda. Nie ma lepszej inwestycji niż Forma Bundle. Oczywiście jest to drogie, pamiętajcie, jeśli tylko macie dużo platyny, to jest to sensowne. Na początku nie powinniście tego w to się bawić, zdecydowanie nie. Szczególnie, że na początku to tym bardziej wiadomo, trochę i rzeczy inaczej działają. Kolejną rzeczą będzie kawat. I tak, farmienie kawata tych genetic code'ów, czyli po prostu skanowanie kawatów jest niesamowicie upierdliwe. Potrzebujecie tak samo Kavat Incubator segment, którego, no jak widzicie, mam 3 blueprinty, da się to wydropić normalnie, grając po prostu i leci to poganiaczy kawatów, powiedzmy, prawda? Szczerze mówiąc, ja bym polecał to, kupić sobie imprinta Smitha Kawata z bardzo prostego względu. Już wam tutaj pokażę. Poza tym, że jest ładny jakiś, prawda? Oczywiście możemy sobie na niego dać bardzo, bardzo przyjemnego moda, który dosłownie sprawia, że gra staje się 10 razy prostsza. Tyle razy, ile mi wypadł specjalny przedmiot z mapy. Pamiętajcie, że w lewym górnym rogu, to oczywiście na naszej grupie na Discordzie. Zapraszam bardzo serdecznie. Nie wiedziałem o tym. To jak mody, które my dajemy po samej lewej górze ekranu, to po prostu najlepiej nam działają. Bardzo polecam. I tyle razy, ile mi to wypadło, potrafiłem dostać po, nie wiem, 6 Orokin Celli z samego tego, że miałem tego charma. Nie ma nic lepszego niż posiadanie Smitha Kawata do farmienia, do zbierania lootu. Oczywiście nie jest on najmocniejszy pod względem zadawania damage'a, ale kogo to obchodzi, i tak mamy inne opcje na damage, prawda? Więc zdecydowanie przyspieszenie sobie Smitha Kawata jest bardzo mądrą opcją, jeśli mamy tylko jakieś spare platinum to spend. Kolejną rzeczą będą mody Prime. Niestety nie mam tutaj moda Prime ulepszonego na 0, ale zobaczmy chociażby, ile będzie mi kosztowało dodanie 3 poziomów. Jak widzicie, 35 tysięcy endo, 1 700 000 kredytów, tylko po to, żeby mieć 15% więcej ability duration. Generalnie jeśli chodzi o endo, jest to bardzo duży, duży problem dla nowych graczy. Dla mnie nadal jest to problemem. Nie mam dobrych farm tego. Da się po 500-600 tak na spokojnie z korą, bez jakiegoś setupu zrobić z misji, która się znajduje na Sednie, która jest takim najbardziej Wodianoi właśnie, która jest najbardziej takim hubem do zbierania endo, ale tak jak mówię, to jest losowe, ile tam wypadnie. Czasami wypadnie 200, czasami wypadnie 600 i niestety jest to bardzo żmudne farmienie. Tak samo Railjack jest podobno do tego ok, Ale ja nie jestem fanem farmienia endo i szczerze mówiąc już wolę wykupić sobie na markecie na maksa wyprajmowane modnie, które nie są takie drogie, na przykład Galvanized Savvy kosztuje 75 platyny za maksa na 10. poziom. To się naprawdę opłaca, według mnie bardzo przyspiesza progres. Oczywiście musimy mieć więcej, bo tak mówię, takie na przykład Charge Shelle są za 140, coś takiego. To nie są tanie rzeczy, biorąc pod uwagę, że obecnie ze zwykłych relików to co najmniejsze może wypaść, które nie są vaulted, to są od około max 20 platyny, coś takiego. Dajmy na to takie M4, z którego dropi Mesa Prime Neuroptics. To żeby was nie skłamać, kosztuje 24-23 platyny i jest to do dokupienia za Aje u Wardzi. Kolejna rzecz dobra do kupowania jest oczywiście kupowanie tanich Sculptures Ayatan, tych tutaj, które widzicie, które są, jest tutaj przylepiona. Nie wiem, jak ją odlepić, ale pewnie się zorientuję. I ona właśnie służy nam do tego, by po prostu sprzedać ją potem za Endo na Marus Bazaar. I już tutaj wam pokażę. Na Marsie mamy Marus Bazaar i tam nasza koleżanka, która zwykle jest tutaj, już zrobiłem za niej questa za to, żeby mieć właśnie Ayatan Sculpture. Tam po prostu możemy ją sprzedać za dużo ilość endo. Chyba jak mamy powsadzane, pamiętajcie, żeby zawsze do swoich właśnie rzeźb dodawać wszystkie gwiazdy Ayatan. Jest to trudne, bo ja zupełnie szczerze, nie farmiąc ich w ogóle mam 42 takie, 19 takich. Jest to banalne, żeby je dobijać, bardzo prosta rzecz. I na rynku możecie kupić nawet pełne właśnie zrobione już Ayatan Sculptures właśnie za kwotę na przykład 8 platyny. Wtedy macie tam dosłownie nawet napisany przelicznik, ile za jedną platynę chyba, jak wychodzi wam jedna platyna 382, to właśnie macie za 8 całą. A kolejna rzecz, boostery, boostery, boostery. Mamy tutaj oczywiście boostery, które nam pomagają zdobywać resource w grze. I tak, pewnie się zastanawiacie, które boostery wybrać. I tak, tutaj nie jest to taka prosta sprawa. Powiedziałbym szczerze tak, to jest chyba najmniej opłacalne pod względem tego, że i tak Affinity farmicie bardzo łatwo, która się zwie Hydron, przynajmniej od wielu, wielu lat jest to nadal uczęszczana miejscowa, ja tam nadal chodzę 15 minut i prawdopodobnie broń macie z głowy, więc ja bym Affinity aż tak nie leciał. To naprawdę jest dla tych już ludzi, którzy raczej są zainteresowani bardzo szybkim progresem, jeśli chodzi o bronię i farmią po prostu, nie wiem, na przykład chcą 6 form walnąć na broń naraz, to faktycznie się przydaje, ale tego nie jestem za bardzo fanem. Tego jestem bardzo, bardzo wielkim fanem. Double the Resources. To się przydaje najbardziej ze wszystkich według mnie tutaj. Potem mamy kredyty. Kredyty są opcjonalne, gdyż jeśli chcemy naprawdę nafarmić kredytów i mieć z nimi spokój, to powinniśmy wbić sobie kredyty na nawet jeden dzień, prawda? Polecieć sobie na Neptuna i grać po prostu indeks do usranej śmierci. Jest to sprawia, że bardzo często wam się odechciewa grać totalnie, więc jeśli tylko Jesteście w stanie przetrwać to i wiecie, po co to robicie i chcecie sobie nabić. Ja na przykład nabiłem raz w godzinę, mi się udało 9 milionów. Tutaj już wiadomo, wydaje cały czas, prawda? Nie opłaca się to kompletnie ten boost do normalnych misji. Zero ma to sensu, ok? To opłaca się tylko wtedy, kiedy mamy właśnie boostera i idziemy z nim na indeksy lub na misje inne, które faktycznie są pod farmienie kaski. Słyszałem tam, że są już opcje dla bardziej zaawansowanych graczy na to, żeby lepiej to farmić, a dla nowych graczy nie ma oczywiście nic lepszego niż indeks. Nawet ktoś was może zabrać na ten indeks, co bardzo polecam. Zapytać się na moim serwerze Discord, bardzo serdecznie zapraszam, link w opisie. Tam na pewno znajdziecie kogoś do gry, który wam chętnie pomoże z tymi indeksami się pobawić i was zabierze, nawet jeśli macie tego odblokowanego, no bo indeksy to po prostu długotrwały proces, ale nie jest to nic trudnego, bardzo łatwo. No i oczywiście drop chance. Drop chance jest najbardziej losowy, bo przydaje nam się do dropienia po prostu szansę na wydropienie rzadkich materiałów. Jak widzicie, mam tutaj boostery parę, które można dropnąć też tutaj po prostu, prawda? Jak się przypatrzycie, to można właśnie, tym razem chyba się nie da, albo nie jest wypisane, a o jest, 3 day, 3 day booster, to właśnie dostałem na Affinity, jak dobrze kojarzę teraz, prawda, Affinity Booster, faktycznie dużo daje, po prostu razy dwa nam daje, prawda? Tutaj mamy wykupiony ten i ten, wykupiłem sobie na dni 30 z oczywistych względów, żeby na przykład móc farmić takie tellurium, które się znajduje na właśnie Uranusie, które nawet się nie pokazuje, bo jest ono bardzo upierdliwe, bardzo potrzebne do wielu, wielu Warframe'ów, więc jeśli potrzebujecie jakichś rzadkich materiałów właśnie typu tutaj tellurium na Uranie, no to powiem wam tak, sypie niesamowicie do tego Smitha Kawat i jesteście tak naprawdę w domu. Dobra, pogadajmy teraz o czymś typowo nie gameplayowym, tylko czymś do appearance. Zdecydowanie bardzo dobrze mieć kolorki pewne, żeby chociaż dobrze wyglądać. Naprawdę to robi różnicę, jeśli was w ogóle to obchodzi, bo są niektóre osoby, które totalnie to nie obchodzi. Ja myślę, że mnie nie obchodzi. Wiecie co, trochę mnie jednak obchodzi i wam pokażę. Najlepszym możliwym zestawem kolorów, tak naprawdę, tutaj będzie polecane wszystko. Tutaj widzicie, jaka jest włożona praca, żebyście mieli z każdej kategorii i jakąś rzecz. Więc najlepszym możliwym kolorkiem na start jest kupienie Classic Saturated. Po prostu mamy największą paletę różnorodnych kolorów i mamy te ciemne, i mamy te jaskrawe, i mamy te ciemniejsze po prostu w tym zestawie. Mam oczywiście różne, ale tutaj po prostu mam największe pole do popisu. Mam te słodziaśne, mam te bardziej mroczne, prawda? Jest to najlepszy kolor do kupienia palety. Jeśli macie jedną paletę do kupienia, to te dwa, Corpus oraz Classic Saturated, są najlepsze. Zdecydowanie polecam Classic Saturated. Dziewczyna potwierdza, że są one najładniejszą paletą, taką nieeventową, bo wiadomo, mamy różne tutaj palety. No patrzcie, Lotus jest jakby jednego rodzaju kolorem, prawda? Oczywiście. Smoke tak samo. Są bardzo fajne, Ale to jest już coś, co będziecie maksować sobie bardziej w late game. Jak już jesteśmy przy tym, to warto może zakupić sobie jakąś jedną Syandanę, żebyśmy mieli po prostu fajną, prawda? No to trzeba sobie pomyśleć, niestety te za platyny nie zawsze dowożą, o wiele ładniejsze są te, które niestety są płatne ze Steam Marketu. Tutaj nie mogę sobie znaleźć, bo są, jedna jest bardzo fajna, na przykład coś takiego. No patrzcie, jak to świetnie wygląda, mamy wbite dosłownie miecze w plecy, jaka super peleryna, prawda? Tylko kosztuje nas trochę pieniędzy na Steamie. No na przykład, no zależy, kto lubi, no bo tutaj mamy taką mechową, prawda? Kupić sobie jakąś jedną fajną, po prostu, żeby nie czuć się tak beznadziejnie, prawda, z naszym outlookiem. Ja sobie kupiłem, szczerze mówiąc, coś, co uważam, że jest znacznie lepsze i teraz wam pokażę. Jeśli nie chcecie Syandany, to według mnie jest o wiele lepsza opcja, bo jest to efemera właśnie tego typu. Patrzcie, jak to świetnie wygląda. Cały aż pulsuje świetnie, po prostu się to zgrywa. Nie mam Syandany w tym momencie na Gaussie, tylko mam to i wygląda super. Jakoś się nie przykładałem. Moje attachmenty to są zestaw Edo, dosłownie wyglądacie jak samuraj dzięki temu. Nie na każdym Warframe to pasuje. Mi te po prostu, same te według mnie są bardzo worth. Te na pierśnik jest beznadziejny, więc no, jak chcecie, to możecie kupić tylko te. No, wyglądają świetnie po prostu. Wiadomo, nie bawiłem się jakoś fashion mega długo, bo wybrałem sobie kolorki po prostu, ale nawet takie coś sprawia, że czuję się jak totalny boss, prawda? Kolejną rzeczą, i już jedną z ostatnich, będzie to, że niektóre questy wymagają od was, na przykład The New War wymaga od was pójścia sobie i zrobienia tak zwanego Void Riga. No i tutaj mamy problem. Void Rig kosztuje 375 platyny w markecie, jeśli nie jest na promocji. Jest to bardzo, bardzo drogie, ale na szczęście możecie go kupić z marketu, zrobione części za dosłownie set kosztuje 70. Gdzie normalnie się go zdobywa? Na Deimosie. Robicie to po prostu w Cambion Drifcie na Vault. No powiem wam tak, ja nie jestem tego fanem. Robiłem chyba z 10 voltów, dropło mi, ani razu mi nie dropnął engine. Wam pokażę Void Rig. Ani razu mi nie dropło to. Damage Necramech Engine, ani razu mi nie dropło to. Inne rzeczy dropły mi mnóstwo razy, mnóstwo po prostu razy. Miałem tego po 10, a to nie chciało mi za cholerę dropnąć, prawda? Niesamowicie wkurzające, nie jestem fanem tego. No odpiszmy dla kolegi. Go to Hadron, free waves, always, free Neo Relics on Sedna. Trzeba pomagać, prawda? I mamy kolejną rzeczą, to jest właśnie to, żeby sobie nie gatekeepować się samego siebie, jeśli potrzebujemy coś zrobić. I ten Void Rig jest chyba najlepszym tego przykładem, bo cholernie potrzebny i według mnie są to najlepiej wydane 70 platyny w całej grze, jeśli chodzi o odblokowywanie kontentu. Absolutnie nic nie przebije zrobienia Void Riga, jeśli nie macie szczęścia do Vaultów. One są też troszkę trudniejsze dla początkujących graczy, naprawdę te Vaulty mogą być trudne i pamiętajcie, jeśli chcecie skomentować, że ja tutaj gadam głupoty i wszystko się da wyfarmić, pamiętajcie, nie ma nic cenniejszego niż wasz czas. Wiadomo, jeśli macie mało lat, jeszcze tego nie dostrzegacie, ja już dostrzegałem kiedyś, nie ma nic ważniejszego niż wasz czas. Zajmijcie się robieniem rzeczy tylko tych, Na które macie ochotę w tej grze, a nie które sprawiają, że chcecie sobie wyrywać włosy z głowy. To, co pokazuję w tym filmie, jest absolutnie worth, to jest to samo, co skorzystam, to jest to samo, dzięki czemu mi się chce w ogóle grać, więc pamiętajcie po prostu, tak samo jak za dużo wydawanie na wszystko, odblokowanie sobie wszystkiego może was zniechęcić, tak samo nie wydawanie niczego was zniechęci, bo to nie jest premium waluta, to jest źle postrzegane, to jest resource tak naprawdę. Platinum możemy zdobywać normalnie w grze za handel, no, którego mamy dosłownie w oknie czatu tutaj pokazanego non-stop i ktoś chce cały czas coś sprzedać nam i coś kupić, więc korzystajcie z odcinka, w którym wam pokazałem, jak handlować w Warframe, korzystajcie z tego, jest to świetny pomysł, żeby zacząć handlować, żebyście mieli fajne rzeczy, bo w tej grze o to chodzi. W tej grze chodzi o to, żebyśmy zdobywali fajne rzeczy, kupowali fajne rzeczy i robili fajne rzeczy, a nie farmili denne, gówniane rzeczy, takie jak na przykład, nie wiem, standingi do syndykatów, które jeszcze są ok, ale wiecie, co jest gorsze? Na przykład syndykat właśnie na Deimosie, który jest po prostu no, upierdliwy, bo musimy różne rzeczy robić, polować i tak dalej. Polowanie jest takie złe, ale robienie kamulców jest po prostu okropne, co też pokazałem w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby się na tym skupić. Po co gracie w tę grę? To na pewno po to, żeby pokazać, że ja wywalając 1000 godzin jestem w stanie po prostu nie płacić w ogóle platyny i sobie coś osiągnąć. Każdy ma reliki, każdy ma dostęp do zdobywania platyn. To nie jest gatekeeping, nie trzeba tego kupować, można to wszystko wyfarmić, dobrego Rivena trafić, prawda, dajmy na to, nawet ja mam dobrego Rivena, którego tutaj nie mogę pokazać, więc pokażę go tutaj. Mamy sobie do dual toksystów bardzo drogim, bardzo drogim, mamy critical chance, multi-shot hit, prawda, critical chance mamy na 10,6% nieulepszony, możemy sobie nawet walnąć tak. Nam tu jakiś beznadziejny build, ale rozumiecie premise tego, prawda? Jeśli chodzi o właśnie kupowanie Rivenów, sprzedawanie, każdy ma do nich dostęp. Na trafienie Rivena dosłownie z sortii jest najprostszą rzeczą na świecie, bo jest dosłownie jako common drop, co nie? Bardzo polecam. Tak samo kupowanie odpowiednich modów, które są do naszego builda, już nie tylko wymaksowane, ale po prostu, które są bardzo ciężkie do zdobycia, na przykład mamy na nie 1% szans. Pamiętajcie, bardzo nie lubię tego, że w tej grze bardzo jest pokazywane, że wyfarmienie czegoś jest znacznie bardziej humble, bardziej, bardziej innowatorskie, bardziej po prostu imponujące niż po prostu kupienie tego, ale zastanówcie się, czy warto po prostu czasami, nie? Bo niektóre rzeczy mają taki low drop chance, że rzeczywiście może was to zachwycić, to jest fajne. Zdecydujcie się po prostu, czy to jest wasz czas, który chcecie na to przeznaczyć, czy wolicie po prostu kupić sobie tego moda i się bawić tym, że możecie potem mieć Aceltrę, Aceletrę zawsze mówię, dobra, niech będzie Aceltra, prawda? I możecie mieć po prostu sobie taki bolid i po prostu tak kosicie niesamowicie, że po prostu coś pięknego. Red damage leci, nawet nie ulepszony do końca, widzicie, Galvanic Chamber, bo nie mam na tyle jeszcze endo, muszę troszkę wyfarmić, prawda? Możliwe, że zrobię to już na samej sednie, bo brakuje mi niewiele. To naprawdę zastanówcie się po prostu, czy nie warto, nie? Ja uważam, że Jest pewien balans pomiędzy kupowaniem rzeczy za platynę, a wyfarmieniem samemu. Ja uważam, że ten balans całkiem fajny osiągnąłem, bo ja po prostu robię to, co lubię i czuję się, że z tym dobrze. Nie każdy będzie się czuł w tym samym poziomie. Pamiętajcie, żeby znaleźć balans Tai Chi, Kung Fu, Yin Yang. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że rady Wam się spodobały. Jeśli macie swoją radę, napiszcie w komentarzu i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Pa, pa.